Kiedyś widziałem taki chiński film, że tam było, że jak obejrzysz taką kasetę wideo, to później dzwoni do ciebie I masz tylko tydzień życia.
Molesty.
Podobno, gdy się jej posłucha od tyłu, to masz taką fazę, jakbyś sam skopcił, to masz.
Jest tylko jeden sposób, żeby przekonać się, czy to prawda. Walkman. Od tyłu, tak? O ja, nie mi. A, to baterię trzeba wsadzić tu do przodu. Gimby nie znają. A, Space
No to kurwa albo podaję swoja wina, bo że.
Jak moja wina, powiedziałem trzy merdo!
Bo ją wymyśliłeś,
Mogę chodzić. Dzwoń powoli tak też. O kurwa, nie.
Do końca ma.
Niech mnie zawiezie na chatę.
Seba, czekaj. A, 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 a. Te, już zamówiłem, że jutro też jestem pierwszy wszystko w naszej, nie? W ogóle to jak ja na budzie, to kto będzie w ataku? A. <laughs> Kurwa, gumę połknę przez ciebie. Przecież ty nie umiesz strzelać. A. Walu, jakieś frajery do nas coś mają.
A co, kondonie? O w mordę. Spacon miał rację.